Cześć kochani, witam Was na przeglądzie nowej odzieży w PEPCO. Jak sami widzicie, jest trochę nowych ubrań. Tą bluzkę na przykład kupicie za 30 zł. Ona jest z tej serii linen, czyli wiecie, materiał taki imitujący właśnie len. Z tego samego kompletu, znaczy z tego samego wzoru są też dostępne spodnie i inne rzeczy. Zaraz Wam wszystko oczywiście pokażę. Ale w PEPCO oprócz tych koszulek pojawiły się takie klasyczne, ale słuchajcie, z bardzo miękkiego, przyjemnego materiału. 15 zł w rozmiarach XXL i to, że jest napisane na tym soft touch, to naprawdę jest prawda. Jeśli jesteście tutaj nowi, to koniecznie zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. To myślałam, że to jest ta nowa sukienka, chciałam Wam jeszcze raz pokazać, a się okazało, że ta bluzka, no to nie, to odpada, to dalej. Dalej lecimy. To są właśnie te sukienki, które chciałam Wam pokazać. Zobaczcie, z taką kokardą jeszcze u góry. Fajny materiał jest ten lniany, bardzo mi się on podoba. Słuchajcie, on musi być naprawdę przyjemny w takie upalne dni. Myślę, że on świetnie zdaje egzamin. Kurczę, na żadnej nie ma ceny. Naprawdę, nie wiem, co się stało, ale na żadnej nie ma metki, no autentycznie. Trudno, no trudno, no. O, tutaj jest, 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 jest. Mam, słuchajcie, jeszcze mi spadła. 50 zł, już poprawiam. Kolejną nową rzeczą też właśnie muszelki, ale już w kolorze pomarańczowym. Tutaj są bluzki na ramionczkach za 20 zł w rozmiarach do XXL. Natomiast tuż obok ta sama soft touch, co pokazywałam Wam przed chwilą, tylko tu jest w kolorze takiej szarości, łączonej z takim beżem za 15 zł i one są w rozmiarach do XXL. Dżinsy, zobaczcie, z takimi dziurami, ale powiem Wam, że fajne jak na PEPCO. 50 zł one kosztują, ale uważam, że naprawdę cena jest niska w stosunku do tych spodni. Bluzki w czerwone paski też są całkiem ciekawe. One mają takie dosyć szerokie rękawy, takie wiecie, luźne bardzo, 25 zł i one są w rozmiarach do 3XL. Kolejną rzeczą są bluzeczki na ramionczkach. Też właśnie z tej kolekcji Made with Linen. I słuchajcie, fajna jest ta kolekcja, no nie wiem, jakaś taka oryginalna, bo w PEPCO chyba jeszcze takiej nie było, albo przynajmniej ja o tym nie wiem, 20 zł do XXL, albo nie pamiętam tych czasów, dajcie znać w komentarzach, czy pierwszy raz taka, jakby się to wyrazić, lniana kolekcja pojawia się w PEPCO. Tutaj są właśnie te spodnie, które miałam Wam pokazać, ale jakoś poleciałam dalej. 40 zł.
Dalej z tej samej kolekcji są bluzki za 40 zł, koszule, przepraszam, źle się wyraziłam. Oraz spodnie. I spodnie są czarne za 40 zł, znaczy czarne i białe, no nie zdążyłam skończyć, a już powiedziałam cenę. I są też właśnie w kolorze takim beżowym, takim właśnie stricte lnianym, jakby to powiedzieć, bo ten kolor najbardziej właśnie przypomina to, z czego wykonany jest ten znaczy to, z czego wykonane są te spodnie, w sensie ten materiał. 40 zł. Kolejną nowością są jeszcze te bluzeczki, też są całkiem słodkie, 30 zł. A to są właśnie te spodnie, tylko w kolorze czarnym. Idźmy teraz na dekoracje i przydatne gadżety. Słuchajcie, w Pepco pojawiły się całe wyposażenia do szuflad w takim fajnym różowym kolorze za 30 zł. I zobaczcie, tu od razu są w zestawie całe sztućce. To jest, uważam, że cena jest po prostu świetna, bo zazwyczaj samo wyposażenie szuflad już kosztuje 20 zł, a tutaj jeszcze macie dużo sztućców w zestawie. Awokadowe pojemniczki za 8 zł. Czy na przykład butelki niebieskie za 4 zł, różowe, miętowe. Oprócz tych rzeczy, słuchajcie, z tej kolekcji teraz Picnic Collection, tutaj są różnego rodzaju takie letnie już foremki do jakichś takich właśnie ciekawych kostek lodu. 8 zł kosztuje taka silikonowa forma i tutaj zobaczcie, macie ananaski i to nie tylko możecie kostki lodu, akurat tak przyszło do głowy, ale różne fajne, jakieś czekoladki czy co tam Wam przyjdzie do głowy. Te talerzyki plastikowe kosztują 15 zł i są dostępne niebieskie i pomarańczowe. Na samym dole dostępne są arbuzowe tace. <laughs> Powiem Wam, że naprawdę jest świetna, kreatywna bardzo. 20 zł. Taki niepowtarzalny wzór, bo ja się wcześniej z takimi arbuzowymi tacami nigdzie jeszcze nie spotkałam. No i te podkładki limonkowe, ale to już je Wam pokazywałam w poprzednim przeglądzie. U góry są jeszcze takie kubki na przykład za 15 zł.
Słuchajcie, są też różnego rodzaju maty w różnych właśnie kolorach, czy tutaj na przykład te gąbeczki, fajne poduszki na fotele, na krzesła 15 zł, w takim wzorze, w takim wzorze albo jeszcze w tym w liście. Zapomniałam Wam pokazać na poprzedniej półce te butelki, w te cytrynki, w awokado, banany, czyli po prostu wszystko, co jest żółte bądź zielono-żółte. Z nowości w ogóle z tej nowej serii kupicie też na przykład takie ręczniki. Zestaw kosztuje 12 zł i bardzo mają ładne, takie delikatne, ale wiosenne kolory i wzory. Tutaj natomiast jest już coś bardziej wzorzystego za dyszkę. Tutaj już dalej na tym kuchennym dziale chyba nic nie widzę ciekawego, tak się jeszcze tutaj rozglądam, ale chyba polecimy dalej. Łazienkowych rzeczy, na przykład nowością są różnego rodzaju te firanki, wiecie co, zasłaniacie sobie nimi kabinę, 25 zł, wyleciała mi nazwa z głowy i one są szare, zielone albo różowe. Tutaj jeszcze jakieś takie wieszaczki zostały za dyszkę. Ale słuchajcie, są też bardzo fajne koszyczki i one wyglądają jak z wikliny, ale ten materiał jest taki miękki i fajny w dotyku. 30 zł kosztują, są białe albo na przykład w brązie. Z mojej strony to już wszystko. Dzięki wielkie za przegląd, fajnie się do Was mówiło. Życzę Wam oczywiście miłej niedzieli. Dzięki wielkie, pozdrawiam, hej!